Witam Cię serdecznie i zapraszam do ćwiczenia, którego celem będzie oddać rodzicom ich fantazję. Ćwiczenie to stanowi jedno z wielu ćwiczeń mojego programu Przepracuj swoje dzieciństwo. Jeśli jesteś tym zainteresowany, zainteresowana, w opisie tego filmiku znajdziesz więcej informacji na ten temat. Oddychaj. Spójrz teraz na listę spraw, na listę programów, które masz w sobie i które wiesz, że są mitami, fantazjami i nie mającymi tak naprawdę nic wspólnego z otaczającą cię rzeczywistością sprawami. Być może twoi rodzice powiedzieli ci, że na świecie jest ograniczona ilość szczęścia. Być może mówili ci, że jeśli ty będziesz szczęśliwy, to ktoś będzie nieszczęśliwy. A może jest tak, że mówili ci, że w życiu jest ograniczona ilość bogactwa albo miłości. I myślisz sobie, że jak ty będziesz bogaty, to znaczy, że zabierzesz komuś. Albo jak będziesz kochał, to dla ciebie braknie później tej miłości. Że nie wolno dawać z siebie za dużo, bo świat cię wykorzysta. Albo masz jeszcze inne jakieś podobne wdruki i wzorce. Jeśli masz już je wypisane na kartce, no to wspaniale, będziemy teraz z nimi pracować. Jeśli nie, to zatrzymaj to nagranie i poszukaj takiej kartki albo stwórz ją. Oddychaj. Oddychaj i otwórz się na to, żeby przypomnieć sobie bohaterów, bohaterki z bajek. Może to być Kopciuszek, może to być Królowa Śniegu, może to być inna postać, którą kojarzysz jako taka z bajki. Oddychaj.
I teraz powoli zamknij oczy i daj się poprowadzić. Oddychaj. I pozwól sobie wyobrazić, jak przed tobą pojawiają się teraz białe, kręcone schody. Z ciekawością dziecka idziesz w stronę tych schodów i wchodzisz. Jeden po drugim, jeden po drugim, jeden po drugim. Na ostatnich stopniach już podskakujesz, bo radość dziecięca wypełnia cię w całości. Oddychaj. A teraz zobacz, że przed tobą są drzwi. Otwórz je i wejdź do baśniowej krainy. I zobacz, że jesteś w krainie czarów, w krainie baśni, w krainie, gdzie chodzą zwierzęta z cechami ludzkimi, gdzie jest Alicja z krainy czarów, gdzie jest Kopciuszek, gdzie są dobre wróżki i taki w ogóle świat bajkowy. Te postacie, które pamiętasz właśnie, które pamiętasz z dzieciństwa. Te, o których mama, babcia albo ktokolwiek inny czytał ci bajki. Właśnie te postacie teraz są przy tobie. I tu i teraz, będąc w tej baśniowej krainie, przeczytaj te wpisy, które znalazłeś, znalazłaś u siebie. I przeczytaj je głośno i tam je zostaw. Po prostu je zostaw w tej krainie, bo miejsce bajek i bajeczek jest wśród fantazji. Jeśli rodzice albo ktoś inny, kto miał na ciebie wpływ, mówili ci rzeczy, które dzisiaj dorosły, dorosła ty wiesz, że są nieprawdziwe, to znaczy, że trzeba je oddać do bajek, do baśniowej krainy. Jedną daj Kopciuszkowi, jedną daj Królewnie Śnieżce. Tak, dokładnie tam je zostaw, bo te bajki pasują do fantazji i bajek.
Oddychaj głęboko i poczuj, jak się uwalniasz. Poczuj, jak oddajesz miejsce tym programom tam, gdzie powinny być. W strefie fantazji. Oddychaj i puszczaj. W międzyczasie pooglądaj sobie jeszcze tą krainę, w której kiedyś bywałeś częściej jako dziecko. Uśmiechnij się sam do siebie. Zobacz te zwierzęta obdarzone ludzkimi umiejętnościami. I już prawie wychodząc, obejrzyj się jeszcze za siebie i zobacz, jak idealnie w krajobraz tej fantazji wpisują się te programy, z którymi tu przyszedłeś czy przyszłaś. Podziękuj tym postaciom z bajek, że były z tobą w dzieciństwie i że teraz po prostu masz komu oddać. I wyjdź tymi drzwiami, którymi przyszedłeś, którymi przyszłaś. Otwórz je i wróć. Idź przez białe schody, tylko tym razem w dół. I wróć do tej rzeczywistości, w której jesteś człowiekiem dorosłym, odpowiedzialnym i świadomym tego, co ma w głowie i w sercu. Otwórz oczy i zobacz, bajki zostały między bajkami. Jeśli jesteś zainteresowany moim programem, to zapraszam Cię. Informacje znajdziesz pod filmikiem w opisie. Pozdrawiam ciepło i czule. Olga Stępińska.